dzisiaj jeszcze tego drugiego live'a zrobić. Czekajcie, mi tu pokazuje, że, że live wkrótce się zacznie, a przecież już trwa. Dobra, teraz jest ok. Udało się naprawić. A czasami też YouTube ma tam jakieś błędy swoje. Dobra, jeszcze do grupy wstawię. A tak też patrzę właśnie, co się w międzyczasie działo tam na tej konwersacji przez chwilę nie było, bo tak jak mówię, musiałem poogarniać też te płatności, musiałem przygotować ten, no to ogólnie stanowisko do live, że wiecie, te wcześniejsze karty wziąć na bok, wziąć te nowe, aby się też później nic nie pomieszało. I tak widzę, że, <laughs> że tutaj jedna osoba męczy resztę. Ale nie, to jest akurat, tam widzę już niektórzy pozwracali uwagę, ale to akurat y, przyznam się, że, że troszeczkę prawdy w tym jest. Dlatego, że no, tak jak teraz, nie? Na przykład powiedziałem, że muszę chwilkę mieć, żeby tam poogarniać i jakaś osoba tam, wiecie, pisze cały czas na prywatną wiadomość, że halo, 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 odpisz mi, nie? <laughs> I na grupie też tam oznacza wszystkich, nie? Jeszcze hashtag wszyscy, odpisz mi, odpisz mi. Ja piszę, no za chwilę, nie ogarnę i odpiszę. Odpisz, odpisz, nie? No to tak, to jest takie, wiecie, znaczy wiecie, no ja to traktuję z takim przymrużeniem oka czasami, bo, bo też nie ma co wszystkiego tak brać na poważnie, ale czasami rzeczywiście lepiej chwilkę zaczekać, te pięć dziesięć minut i, i wtedy wiecie, na, na pewno wszystkim odpiszę, tylko tak jak mówię, czy tam ktoś inny odpisze, nie? Ale, ale to co mówię, czasami oczywiście trzeba zaczekać, bo ja też jak czasami do was piszę, też nie mam odpowiedzi od razu, czasami po dwóch, trzech godzinach, no zdaję sobie sprawę, tak, że każdy ma tam jakieś swoje sprawy, dlatego mówię, no często po prostu to nie jest to, że ktoś nie chce odpisać, tylko, tylko gdzieś tam ma zajęcia i wiem to po sobie. Ym. <laughs> Zrespiłem się, jak to mówią niektórzy. No trochę tak, trochę tak. Yy, siema wszystkim, siema, coś brałem, siema. Tak, brałeś, no. To trzysta sześć, tak, to trzysta sześć. No tak jak mówiłem, drugi box to jest trzysta sześć. Yy, co brałeś, Sebastian? Atletico Madryt. Czy jeszcze coś? Nie, tylko Atletico Madryt.
A w ogóle słyszeliście, jakie śmieszne to słowo roku było? Nawet nie, nie pamiętam jakie teraz to młodzieżowe. W ogóle kto tego używa? Może nie jestem jakąś taką młodzieżą już, ale, ale tego nie słyszałem. Szponcić w ogóle nie wiem. No i to jak czytałem, to podobno i pozytywnie, i negatywnie, także możemy powiedzieć, że dzisiaj w tej wersji pozytywnej będziemy szponcić tego boksa i mam nadzieję, że jakiś wyszponcony autograf wpadnie, ale kto tego używa? No nie oszukujmy się, to są takie słowa czasami, że szponcić pierwszy raz w ogóle na, na uszy słyszałem. To wpada numerowana. No by wpadła, gra, y, powodzenia. O Nazario, tak? No Nazario czy Martinez, piękne karty, to prawda. Y, <laughs> Ciekawe, co wyszpącisz z boksa. No właśnie, czy będzie, ale to w sumie wiesz, wyszpącić z boksa to, to pasuje, nie? Bo skoro to jest i pozytywne, i negatywne, to można wyszpącić albo słabe karty, albo wyszpącić dobre karty, także <laughs> tutaj tak, nie? To, to, to najlepsze określenie do kart. Wyszpącić. Szpącenie. Ile lat? dwadzieścia cztery już będą w przyszłym roku. Kurczę, ale ten czas szybko leci, no. Ja pamiętam, jak człowiek był młody, to zaczynał w podstawówce zbierać te karty, nie? Tam te klasy typu jeden sześć jeszcze za moich czasów gimnazjum było. A teraz już gdzieś tam te czasy się wszystkie takie odległe wydają. Ja też mam na przykład na Facebooku, nie? Znaczy, że wszyscy mają Facebooka, ale jak ktoś ma, to, to też może tam sobie sprawdzić. Bo akurat na Facebooku mam normalną datę urodzenia, nie wiem, jak niektórzy, że gdzieś tam, wiem, się piszą jakiś tam, nie wiem, tysiąc sześćset któreś. Nie, ja tam mam, wiecie, normalnie akurat. Młodszy o cztery lata. No, szybko ten czas mija, no to prawda. No właśnie też nie pamiętam, kiedy my się widzieliśmy. Dawno temu na pewno. To uu, już może z cztery pięć lat będzie, nie? Teraz będzie znowu okazja, żeby się zobaczyć, kartę odebrać. Ale no, dawno temu. Pamiętam, że to wtedy robiliśmy transakcję też na jakieś tam karty, tylko nie pamiętam, czy to była sprzedaż, czy wymiana. Wymiana chyba. I to na pewno były karty z futery, biorąc pod uwagę, który to był wtedy rocznik, że to były karty z piętnastego, ja w ogóle się za to zabrałem trochę później niż po piętnastym. Chyba no to mógł być dziewiętnasty, dwudziesty rok, no to mówię, tak z cztery, a nie, dwudziesty piąty już jest, no to z pięć lat mogło być. No w sumie tak, no to prawda, że przed koroną, to dwa tysiące dziewiętnasty minimum, no w sumie tak, no tak jak mówię, dziewiętnasty, osiemnasty nie, za szybko chyba, bo ja w osiemnastym dopiero chyba tam te karty zacząłem zbierać, ja będę, że już miałem coś z tego chyba tego Benzemę, tak to był na pewno Benzema wtedy taki fajny dwukolorowy, no to dziewiętnasty, dziewiętnasty chyba przed kowidem było, jakoś lato dziewiętnaście, tak mi się kojarzy. Strasznie ten czas ucieka, no to prawda, że ach, człowiek nawet nie wie kiedy.
No, perełka kolekcji teraz. <laughs> Ale niektóre karty rzeczywiście ładne się udało gdzieś tam pozbierać. Nie wiem też, czy widzieliście, ostatnio Topps Labubu wyszedł, w ogóle ciekawa sprawa, jak te Labubu, jaką popularność osiągnęły. Więc znaczy wiecie, można lubić, można nie lubić Labubu, bo to jest wszystko kwestia gustu, kwestia jakiejś tam mody, czy komuś się to podoba, czy nie. Ale jedno trzeba przyznać moim zdaniem i tutaj bezapelacyjnie, że furorę to zrobiło na całym świecie. Nawet Topps wydał kartę. Na początku tak się wszyscy spodziewali, że tego będzie więcej. Finalnie się okazało, że, że tylko cztery różne wyszły, także też ciekawe. Real Madryt wygrywa tego boksa jak na razie. Piękna karta czternastki. Czternaste zwycięstwo, czternastka winners, cała drużyna. Fajnie to wygląda, powiem wam szczerze, mega mi się to podoba. Karta jest grubsza, chromowana, wycięta. Ładna. Oczywiście ładne, robi robotę. Fajna karta się trafiła. Uuu, Fernando Torres, też legenda i to też świecąca. No, natomiast, no, wycinka ładna. Natomiast też jest to fajne, że mm, mamy niektóre kolekcje, gdzie rzeczywiście trzeba tego trochę kupić, żeby mieć komplet, a na przykład w tym Topps Labubu jest tak, że każdy, kto kupi boksa, ma komplet kart podstawowych, nie? To mi się tylko te specjalne różnią, ale podstawowe jest komplet. No, ale to wiecie, to no, źle docięte lekko. Ale czasami tak jest, że gdzieś tam maszyna źle złapie i, i później tak to wychodzi. Ale możecie pisać, czy wy na przykład kupowaliście Labubu, szliście w to, czy, czy dla was to było bez sensu, czy gdzieś tam czekacie, aż nie wiem, będzie, będą tańsze ceny. Możecie napisać, co wy o tym sądzicie, bo w sumie też takie coś, co się zapisało na kartach kolekcjonerstwa, bo uważam, że Labubu to w pewnym stopniu był produkt kolekcjonerski. Tam rzeczywiście tego zbierali. Molten Rare, Eto z Interu, Monaco, Juve i jeszcze Benfica. No, wycinanki są ładne. Dwie numerki tutaj będą, czujesz? No bardzo możliwe, może być i, może i więcej nawet będzie, jak szczęście dopiszę. Autos Nazario, no fajnie by było Autos Nazario trafić. Zresztą nie tylko Nazario, dużo jest takich autografów, czy, czy ogólnie kart, które by fajnie było trafić. A czy wiecie, chociaż czasami lepsze jest jeden na jeden niż nie jeden autograf. Na przykład ostatnio piękna karta nam Havertza, nie, nie Havertza. Kurczę, kto to był na ten jeden na jeden? Patrzcie, a z Chelsea, taki znany bardzo. Ale jakieś zaniki w pamięci mam. Nie no, Havertz, dobrze, Havertza. Havertza, tak, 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 tak. No, dobrze, Havertza jeden na jeden, no to przecież karta też fajną sumkę warta, to lepsze niż jeden autograf. I nawet to, że w boksie nie było autografu, ale trafiamy taką jeden na jeden, już jest grubo. No, dzięki tu też za podpowiedź. Tak, tak, Havertz, no zgadza się.
Czy trafił się kiedyś Zlatan? Ach, ci Niemcy. <laughs> No tak, Niemców trochę wpada, to fakt. Już myślałem, że Krychowiak, bo też widzę taki podobny trochę, ale potem patrzę, jak się bliżej przyjrzę, mówię, nie, to ktoś inny. To Papu. O, w sumie tam Benzema, tu Papu też podobny do siebie. Yy, czy trafił się Zlatan? Ale zależy jaki Zlatan. Czy Zlatan numerowany, czy, czy jakiś autograf, czy jeden na jeden Zlatana. O, tu mamy Kaja Havertza, bo zależy o co pytasz, ale no Zlatanów trafialiśmy, nie? Tam na jakichś kartach numerowanych i tak dalej, to, to tak, nie? W sensie autografu jeszcze nie mieliśmy okazji trafić, bo Zlatan też jest od, od niedawna dosyć, bo chyba dopiero w tym roku były pierwsze autografy Zlatana. Także mówię, no za dużo, za dużo okazji nie było z tych wcześniejszych edycji, przez Zlatana w ogóle nie można trafić. Ale mam nadzieję, że jeszcze autograf Zlatana wpadnie. Ale numerowane tak, numerowane były. Iniesta legenda. O, to jeszcze Iniesta taki podstawowy legenda. Natomiast, e, chociaż nie, to jest ten żółty, czyli troszeczkę rzadszy mimo wszystko. To jest ten Common. Natomiast no trochę jeden na jeden też trafiliśmy, bo Jolmo jeden na jeden trafiliśmy, dopiero później się okazało, jak przyszedł do Barcelony, że cena drastycznie tych kart urosła. No tego mówię, trochę było i pamiętam na samym początku, jeszcze zanim ta grupa funkcjonowała, też robiliśmy takie breaki, to jeszcze na takim fanpage'u, to tam pamiętam drugie otwarcie, tak, drugi break. O proszę, Final Boss Heung-min Son, też fajna karta. Drugi break i wpadł nam Gravenberch jeden na jeden autograf, a wtedy Gravenberch to był kolejny Haaland tak naprawdę, to była rookie. Wszyscy wróżyli mu niesamowitą karierę, dopiero później, wiecie, wyszło inaczej, ale, ale wtedy, na tamte czasy, uu, to była bardzo mocna karta. To było tak, jakbyśmy, no mówię, no tak jakbyśmy takiego odpowiednika Haalanda trafili na przykład, tak, więc też była karta, która wtedy była uu, dużą kasę warta. Jakby ktoś wtedy wystawił taką kartę z autografem jeden na jeden, to, to są te sumy, które gdzieś tam, wiecie, każdy marzy. Natomiast to gdzieś poszła karta do prywatnej kolekcji, także możliwe, że nawet nigdzie, znaczy nigdy nie zostanie sprzedana, chyba że ktoś się kiedyś rozmyśli. No ale spadły, spadły już ceny tego Gravenbercha i, i nawet teraz jakby chcieć sprzedać, to nie wiem, czy, czy jedną dziesiątą tego się dostanie, co wtedy było warte. I Schlotterbeck z Borussii Dortmund do dziewięćdziesięciu dziewięciu, także bardzo ładna karta. Mamy Ultra Rare. Nie widziałem w ogóle, ktoś ostatnio mi pokazywał jeden na jeden z tej kolekcji kartę, czy nie chce, ale jakoś tak mówię. To był jakiś słaby zawodnik, a, a też cena strasznie wysoka, to chyba dwa tysiące czy coś takiego z jakiegoś, wiecie, zawodnika, którego pierwsze w ogóle słyszę. Ale widziałem te karty z tej edycji jeden na jeden, to są bardzo ładne naprawdę. Także może, może jeszcze nam się trafi autografik jeden na jeden w tym boksie na przykład. Dla Kamila, dla Kamila karta numerowana, także gratulacje. Ładnie tutaj nam to wpadło. O, tu jeszcze bym pominął Marquinhosa zielonego.
Chociaż z tej edycji na przykład te karty się tak nie sklejają. No bo też wiadomo, zależy od materiału, zależy troszeczkę od tego, jak paczki są zrobione. Niektórzy się zastanawiają, co chodzi z takimi dziurkami w paczkach, no to to są właśnie te dziurki, które mają niby dostarczać powietrze. Jak jest dostarczane powietrze, to karty się nie kleją. Jak tego powietrza nie ma, karty się kleją. Dlatego te nowsze już się nie kleją, te starsze gdzieś tam się lubią kleić. I, i taka jest zasada, po to to jest. Natomiast yy, mówię, jutro też będzie ciekawie, bo jutro będą zapisy na deko. Mam nadzieję, że to deko szybko pójdzie, szybko uda się otworzyć. Trzymajcie kciuki, bo jestem dobrej myśli. O, tu właśnie było napisane, ach ci Niemcy i, <laughs> i tu... <coughs> Przepraszam was bardzo, i właśnie Schlotterbeck nam wpada, typowy, typowy Niemiec, także widzicie. Jak można było napisać o jakichś Hiszpanach, Włochach, Francuzach. No, deko fajny będzie, to prawda. Mega fajna edycja. Inter jeszcze na karcie Rare. A no będzie, będzie się działo, będzie fajnie. Mam nadzieję, że też jakąś jeden na jeden wyjmiemy z tego deko albo jakiś bonusowy autografik. No zobaczymy, zobaczymy. Calhanoglu, Dybala, jedna w ogóle jest tylko taka, jeden insert z Romy, no i zobaczcie, Dybala wpada, także też fajnie. Mamy Ronaldo Nazario, było to pisane co prawda autografie Nazario, ale mamy zawsze na karcie Common. W ogóle też w tych edycjach to jest fajne, że przyjemnie jest mieć nawet takie karty gdzieś tam starsze, bazowe, podstawowe. Cieszy to, mimo wszystko to rzeczywiście cieszy, że mamy gdzieś tam takie karty w kolekcji, karty, które gdzieś tam nie są dostępne. A czy, no, Molten Rare z Milanu, znaczy wiecie, dostępność jak dostępność, ale chodzi też o to, że wielu zawodników jak Roberto Carlos nie jest już wydawanych na kartach, czy Benzema, a w takiej edycji jeszcze można je trafić, także to jest chyba takie najbardziej mm, przyjemne w tych edycjach i, i to trzeba docenić. W ogóle też tylko dwa boksy mi się udało dostać z tej serii. Uuu, Iniesta jeszcze, także Barcelona też ładnie. Mm, także więcej mi się nie udało i ciężko chyba będzie, żeby więcej, więcej tych boksów zdobyć. No bo to były te takie jedne z tańszych edycji, plus um, kilka lat temu, o proszę, i drugi Dybala. Mówiłem, że są dwóch i akurat dwóch wpadło, także fajnie. Za pięć złotych to jest deal życia po prostu. Um, no, a później wiecie, no jak nie ma serii, nie ma nigdzie dostępnych boksów, no to ceny idą w górę i później troszeczkę, no czasami przepłacamy za tego boksa w porównaniu do tego, co było kiedyś, tak. Te ceny gdzieś tam rosną zazwyczaj, no ale i tak moim zdaniem warto od czasu do czasu sobie takiego starszego boksika otworzyć i o tu Witsel na przykład dla Sebastiana pisał, czy co ma, tu ma akurat Atletico. Fajnie jest otworzyć i rzeczywiście yy, wrócić sobie do przeszłości.
Bo jest to coś rzeczywiście innego, coś nowego, coś, czego dawno nie było, albo w ogóle się gdzieś tam nie udało, bo pamiętam, że też są takie momenty, gdzie no ciężko jest wszystko otworzyć, bo w tym roku jeszcze tak nie było w sumie z tymi nowymi edycjami, ale czasami tak jest, że mamy tak nawalonych tych edycji, że musimy pominąć jakąś serię, nie? To jakieś Superstara albo coś takiego, bo, bo są ciekawsze, jakieś tam z autografami i tak dalej. Dopiero później, jak jest taki sezon, nazwijmy to ogórkowy, to do tego wracamy. Robert Lewandowski na tej karcie Crown. O, Barcelona dzisiaj ładnie oddaje. W ogóle tam Real, tu Barcelona. O, ten już chyba był. Tylko nie wiem, czy na innym kolorku. I ostatnia paczka. Zobaczymy, co tu będzie. Czy tu będzie autograf, czy tu będzie numerowana, czy tu nic nie będzie. Czy jakaś wycięta, zaraz się przekonam. Final Boss! Mohamed Salah, także moim zdaniem udana saszetka. W ogóle ile żółtych tu było. A teraz już polecieli z tymi zwykłymi. Schlotterbeck wpadł. Także mówiliśmy o Niemcach i typowy Niemiec wpada. Także tak by się to prezentowało. Tak jak mówię, też nie będzie tych boksów już więcej z dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, tych typu Chrome, Finest, Finest Football, czy, czy jak to się tam nazywało. Flashback, przepraszam. Finest Flashback, nie wiem, nie mogę jakiejś tej nazwy zapamiętać, może tylko dlatego, że dwa lata wyszła i potem ją wycofali. Finest Flashback, także tego już nie będzie, bo, bo już tyle się tego naotwieraliśmy, poza tym jeden jeden wpadł, także można tę edycję uznać zakończone pod kreską, tak? Znaczy, chyba że wiesz, bazówki tu jeszcze mogą oddać, bo trzeba policzyć, jak będzie dużo bazóweczek, to się może okazać, że bazówki nieźle tam, no, wyciągną z tego, jak będzie nagle, nie wiem, pięćdziesiąt bazówek. Ale no niestety, niestety nie wpadła jakaś taka szałowa karta, no parę insertów, parę jakichś tam rare'ów, molten rare'ów, commonów, uncommonów i, i tym podobnych kolorowych, świecących, ale rzeczywiście jakoś tak, kurczę, tego numerka czy autografa nie było. Myślałem, że będzie autograf w którymś z tych dwóch, no niestety się nie udało dzisiaj. Ale co jeszcze będzie? Co się jeszcze można spodziewać? Na pewno będzie Deco, Summer Signings jest wstępnie zarezerwowane, więc no raczej już nie będzie Summerka, bo wiem, że mam jeden i, po, i pójdzie. Także no mówię, Deco będzie, z Deco można coś polecieć. Mogę wam powiedzieć, co jeszcze będzie oprócz Deco, albo na co jest szansa w tym roku. Jeszcze w tym kalendarzowym mi chodzi, co nie, do końca dwudziestego piątego. Możliwe, że będzie select. Um, I tutaj select myślałem o La Lidze, może być też Donruss, y, Soccer z tego roku. Co jeszcze w sumie może być, tak teraz myślę, może być też jakiś select z jednym albo z trzema autografami, tu albo Premier League, albo La Liga, albo Seria A, czyli te trzy, które były, zobaczymy, bo FIFA chyba nie będziemy robić, bo, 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 bo jakoś nie ma tak zainteresowania z tego, co się orientuję, a boksy teraz ostatnio poszły w górę niestety, także lepiej chyba zrobić coś z tych trzech lig.
Um, jeszcze mistrzostwa klubowe bym zrobił, bo wtedy były te dwa blastry, całkiem dobrze poszło. Tylko możecie napisać, co byście woleli, czy Megaboxa, czy, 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 czy te dwa mniejsze blaster boxiki. To też jest ta sprawa, można Prisma z Premier League zrobić, nie wiem, czy Prism będzie, nie, chyba lepszy select, ale Prism też można zrobić. No i to chyba tyle z takich mniejszych i, i troszeczkę gdzieś tam słabszych edycji. Zresztą tak mi się wydaje, bo teraz nic mi się nie przypomina więcej. Natomiast, no mówię, będzie deko, mm, możliwe, że sobie zrobimy jakiegoś Fugenza. Będzie, będzie na pewno co otwierać. Merlin przecież też y, myślę, że będzie, że, że gdzieś nam tam czasu styknie na Merlinka. Przecież w piątek wychodzi Merlin, także będzie, będzie wszystko. Rookie card w tej edycji nie mają oznaczeń, z tego co się orientuję. W tej edycji jeszcze nie robili, dopiero chyba dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery robili te znaczki rookie. Tutaj nie, nie widziałem żadnej karcie. Teraz też tak na szybko patrzę wstępnie i widzę, nie, nie, nie mają oznaczeń R C. W sensie są rookie, wiadomo, nie, ale, ale nie mają znaczków w tej serii, co dzisiaj otwieraliśmy. Natomiast w Deco tak, mają znaczki R C, jeżeli o to chodzi. Deco odda, no Deco musi oddać, wiadomo. Select La Liga ciekawe, no ciekawe, tak, no Merlin, tak, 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 tak. W piątek wychodzi ten najnowszy Merlin, Merlin Chrome w zasadzie, bo też mam podział na Merlin Chrome, Merlin Heritage. Wiem, że większość tak mówi Merlin, ja też mówię Merlin, Merlin, ale rzeczywiście powinno się mówić Merlin Chrome, Merlin Heritage, bo wtedy wiadomo, o czym mówimy. Oczywiście chromy to są te takie, wiecie, no, chromowane, tak, karty, które są sztywniejsze, to co wychodzi teraz, a znowu Heritage to są te takie um, te cieńsze takie karty, czasami boksy najdroższe z Heritage, no ale wiecie. Starego Merlina można zrobić. dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy to chyba o tą edycję chodziło, nie wiem, czy o Merlina, możesz napisać dokładnie, ale domyślam się, że o tą, tak, to jest dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Natomiast Merlina starego można zrobić, można zrobić starego Merlina, no, natomiast dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery trzeba się liczyć z tym, że będzie bardzo drogi. Bo tam jest Yamal rookie, więc ceny poszły strasznie w górę. Ewentualnie można zrobić Merlina dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Ten na pewno będzie tańszy. Jeżeli o to chodzi, można by, można by ogarnąć rzeczywiście, tylko tu myślę, że hobby boxa, bo value boxy akurat są też dosyć drogie, także wydaje mi się, że już lepiej do hobby dociągnąć niż, niż tymi value na siłę przepłacać. Natomiast tak jeszcze patrząc, można też Merlina Heritage'a zrobić, bo wiem, że te Heritage są też w bardzo fajnych cenach, także można w sumie ściągnąć, można zrobić, także no, nie widzę też tutaj przeciwwskazań ku temu. Dobra, także dzisiaj chyba to by było na tyle, tak mi się wydaje zresztą. Tak jak mówię, no wyczekujcie, wyczekujcie jeszcze nowych boksów, bo na pewno nowe boksy będą, albo nowe stare, tak to nazwijmy, czyli boksy, których jeszcze nie było na grupie, albo których było bardzo mało, a, a nie zabijają naszego portfela, bo takie boksy też od czasu do czasu fajnie sobie zrobić i odświeżyć. Natomiast będą też boksy typu deko i deko, tak jak mówiłem, startuje jutro. Ja bym to zrobił w formie randomu, czyli po prostu będziemy się zapisywali na daną ilość spotów. Będzie można wybrać numerek też oczywiście, ale i tak wszystko będziemy jeszcze raz losować. Niektóre kluby te słabsze myślę, że po dwa, albo będzie lepszy i słabszy dodany, żeby też tak nie było, że ktoś wyda, nie wiem, tam yy, parę dyszek i, i, i dostanie, nie wiem, Real Sociedad tylko, bo to by było no, takie troszeczkę nie fair, no ale zobaczę, jak to się będzie tam segregować, te, te słabsze postaram się wsadzić kilka w jeden. No, także, także wiecie, tak żeby to było przyjemnie, miło i, i rzeczywiście uczciwie dla, dla wszystkich. Wiadomo, że no tutaj w takich losowaniach to później może się okazać tak, że jak zrobimy cenę, nie wiem, pięćdziesiąt złotych i tych spotów będzie trzydzieści, to jeden za pięć będzie mieć Barcelona, drugi Real Sociedad, ale nawet jak będzie troszeczkę drożej, no bo wiadomo, jak daną cenę podzielimy przez mniejszą ilość miejsc, to będzie wyższa, ale jeżeli nawet będzie trochę drożej, a kluby będą łączone, to, to i tak lepiej by dla Was wyszło, a już przy takich cenach tam pięć czy dziesięć złotych w tą czy w tamtą to już nie jest dużo. Dobra, także na dzisiaj będziemy kończyć. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, także trzymajcie się, do usłyszenia wkrótce. Cześć, miłego.